Patrzcie, kochani, patrzcie! Jest drugi. Jest drugi, jest piękna obrączka.
W dłoniach szpadel i detektor metalu ma. Szuka tam, gdzie brzmi echo zardzewiałych spraw. Szept ziemi klucz do cudzego snu. Gdzieś między kapslem a śladami psów. Odkryje każdy zakręt, zbada każdy spot. Tam, gdzie inni mijają, on słyszy głos. Co dziś trafi Rafik, może coś sprzed lat. Zardzewiały sekret, niechciany ślad. Nie wraca bez bizionków, jakby los mu sprzyjał. Co dziś trafi Rafik, cień historii mija.
Fajnie odbiło. O, nie mogę. Ja pierdzielę, nie mogę. Dzień dobry, kochani, już na miejscu. Robertini wchodzi w rajtuzy. Zobaczcie, co tu się dzieje, co tu dzisiaj będzie. Jeden Deus, drugi Deus, trzeci Deus. Same Deusiarze.
Na bogato.
Na bogato. Ty, ty chcesz, żebym wyglądał? Tak jak to? On mnie cały czas pasie, on mnie cały czas pasie. I jest dzisiaj z nami również Marek, którego bardzo witamy.
Siemanko.
Zainteresowany tym samym, co my robimy i być może będziemy mieli następnego detektorystę z synem razem.
Być może, być może.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdro.
Idą popływać łódeczką. Także może uda wam się pokazać, jaką łódeczką będą pływać. Lecimy, pingwinki. Nie wiem, czy widzicie łódeczkę, która płynie do mnie. Tam mały się właśnie bawi łódeczką i płynie wam ją pokazać. Zanurzymy się jeszcze bardziej. Patrzcie, jak łódka, łajba do was płynie. Ostro.
Panie, dwójkę pan włącz, bo się dusi. Patrzcie, jak zapyla. Mm, pięknie. I to jest fajna zabawa też. Super, elegancko. Jabadabedu. Lecimy dalej. Kochani, pierwszy fant i moneta z panierki. Strasznie zajechana. Beatrix. pięć centów Beatrix. Ale już mam fanta. Z głębokości naprawdę fest. Kochani, następna moneta. jeden euro. Takie cuda, czasem się uda. Zobaczcie, kochani, jaki zestaw. dziesięć centów i flaszeczka. Z jednego dołeczka. I to jeszcze ktoś flaszeczkę zalał wodą. Dobrze, będzie cięższa. Nie będzie pływać. dziesięć centów do sakwy. Patrzcie, kochani. Teraz przed chwilą wykopany. Zobaczcie, jaką ma panierę. Bez piździonka nie wracam, ale będzie piękny. Ale piękny, jak schodzi panierka z niego. Ale ślicznie, patrzcie. Ja już mam dzień zrobiony. Ale schodzi paniereczka. Cyk. Patrzcie, jaki cudowny. Ale śliczny pierścionek. <laughs> Roberto. Ta, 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 no nie dojdziesz do mnie na tą głęboką wodę, ale zobacz, jaki piękny. Opłacało się za nim kopać. Kopałem za nim jakieś piętnaście minut. Naprawdę, uwierzcie mi, stałem w miejscu. Stałem w miejscu i zobaczcie, jaki piękny. Jakie ma tu serduszka, jakie zdobienia. No jest cudowny. Ja lecę dalej, kochani. I jeszcze wpadło parę monet. Patrzcie, kochani, patrzcie. Jest drugi. Jest drugi, jest piękna obrączka. Coś tam jest w środku, ale nie wiem co. Tu ma kamyczek. Więc może, może. Nie wiem, kochani, nie wiem, co tam pisze, kurde bele. Są namalowane chyba dwie jakieś, dwa jakieś ptaszki i coś jeszcze.
No trzeba będzie to sprawdzić, bo ten kamyczek mnie dziwi. Może to być, może to być białe złotko, a może nie, nie wiem. Ale jest obrączka, kochani. Lecę dalej, pędzę, pędzę, kochani, dalej, pędzę, kochani moi. Nie wiem, co żeście widzieli, czy znowu dobrze nagrywałem, czy nie, ale tą oto piękną obrączką lecę dalej. Patrzcie, kochani. Patrzcie na makarona. Jak wisi pięknie. Będę musiał sito. O, niedokręcona kamerka. Właśnie żeście mi spadli na dół. Będę musiał sito przesiać i zobaczyć, czy tu nie ma jakiejś zawieszki. Ale, ale nie ma. A łańcuszek leży długo. Też w panierze. Też w panierze pięknej. Ale dzionek. Wczoraj pokopane. Dzisiaj znów kopiemy. Znowu są fajne fanty. Elegancko. Myślałem, że nie będzie wam co pokazać, że to jezioro będzie przeszukane, ale jednak nie. Jednak nie. Ściągamy panierkę. Może się nie rozpadnie. Patrzcie. Patrzcie, jaki ładny. Patrzcie, jaki śliczny. Super. Znowu z dwa trzy gramy sreberka. Ho, ho, ho. Zobaczcie, fanty Rafika. Rafik też bez piździonka nie wraca.
No, szału nie ma, dupy nie urywa, nie?
Pięknie. Mamy po piździoneczki.
Jeszcze tylko ja muszę. Na razie po widelcu.
Jeszcze tylko, jeszcze tylko Roberto.
Na razie to są, po, po widelcu.
I jak
Ja, ja sam muszę sam wykopać.
Też ma sreberko. Robercik musi tylko dziubnąć.
No.
Co nieco przerwa taktyczna na faję.
Chyba zaraz zanurkuję chyba.
I lecimy dalej na Szczecin.
Ściągnę gaciory.
I kochani, teraz taka rzecz. Taka rzecz, tunelik z ucha. Tu jest taki słupek. Na bank na niego się wdrapują, z niego skaczą. Więc kiedyś zgubił. Fajnie, następna biżuteria tak jakby. Elegancko. Pakujemy, chowamy. No i kolejna biżuteria, kochani. Kolejna biżuteria. Wydaje mi się, że bazarek, ale taki kolczyczek. Fajnie. Do sakiewki i do przodu. Trzeci. Piździonek. Patrzcie na to. Cyk. I jest.
I tym razem będzie chyba nierdzeweczka. Także dzisiaj hat-triczek. Wczoraj dwa, dzisiaj trzy. Weekend z pięcioma pierścionkami, kochani. Zeszły weekend z dziesięcioma pierścionkami. Srebro, złoto. Ten weekend z pięcioma pierścionkami. Srebro, złoto. Czegoś więcej chcieć. <laughs> Chłopie, ledwo sygnał usłyszałem. Patrzcie, kochani, jak wisi bransoleta, jak się nabiła. Ale ją kopałem z głębokiego. Będzie chyba kolejne sreberko. Kurde, ledwo słyszalny sygnał. Ledwo, ledwo, naprawdę. Ale ją pogiąłem, jak ją kopałem. I nie jest bardzo stara. Nie jest bardzo stara, tu zerwana na zapięciu. Będzie kolejne sreberko, kochani. Pięknie. Kręcę się już w kółko, bo mamy sygnały takie, takie, no, wybieramy daremne sygnały, bo mamy na głębokiej wodzie, pokopaliśmy, ale mamy bardzo dużo śmieci. Sreberko jest puńca.
Jest? No.
Patrz, jaka kietka.
No.
Pięknie, kochani, pięknie.
Kurwa, dzisiaj to masz ładnie pory.
Ale jadę. Jadę, kolejny wypad piękny.
Ja dzisiaj kurwa zidem, kurwa.
Tu też jakieś imię, ale nie wiem jakie. Jest, kurde, jest. I teraz, kochani, taktyczna przerwa. Kawusia, ciasteczko. Robercik nas uraczył kawusią.
Robusia.
A wafelki widzieliście od kogo. Jemy. Patrzcie na to, kochani. Patrzcie, co jest w sicie. Kolejny pierścionek. Nie, może nie będzie srebrny. Jednak chyba nie będzie sreberko. Ale to jest jakiś pierścionek z jakąś dwójeczką. Widzicie? Miedzianka jednak. Miedziany. Ale jest piździoneczek. Z dwójeczką. Po raz pierwszy taki wykopałem. Ale fajny. Mega. <laughs>
Głęboko, ale one są głęboko.
Patrzcie, kochani, jak kolejna patyna schodzi.
Trzeba się przekopać przez tą ziemię.
Co to jest? Nie wiem. Czy to był pierścionek srebrny? I on jest tak cieniutki, że boję się, że go zepsuję, bo dawał naprawdę drobny sygnał, ale już go obieram. Razem z nim wykopałem takie cudo z diamencikiem. Czym to jest, też nie wiem.
Ale to wygląda jak kolejny drobny pierścionek srebrny. No nie wiem. Naprawdę nie wiem, co to jest, ale, ale patynka schodzi dość ładnie z tego. Yy, patynka te, ten cały nalot. O, ściągłem. Zabieramy. Patrzcie teraz, jaka gruba moneta. Hehe, to będzie pięć guldenów, kochani. Pięć guldenów wpadło. Stare. Zobaczcie, kochani. Z bardzo, bardzo głęboka zawieszka. W jakiej panierze. Już ją ściągłem. Będzie bardzo stare srebro. Patrzcie, panierka zeszła pięknie. Ale to naprawdę stare. Nawet nie wiem, co tu jest, bo razem z tą panierą zeszło. Kochani. Nawet nie mam pojęcia, co tu jest. Ale cieniutkie jak żyletka. Tu jeszcze paniereczka jedna. Normalnie nic to nie chcę pokazać. Tak. Tak zależałe, wytarte, wyszlifowane. Ale jest. Kolejne. Lecimy dalej. No i kochani, kolejne biżu. Miedziana bransoleta. Elegancko. Skarby nasze. Koniec na dziś. Koniec na dziś. Deusik dzisiaj znowu się wykazał. Cacy, cacy. Dup po glacy. Nakopane. Ja nakopałem i śmieci, i wszystkiego. Robertowi trochę słabiej dzisiaj poszło. Na płytkiej wodzie dzisiaj niestety nie wydobył fantów. A my na tej głębszej trochę pokopaliśmy. Ja najlepiej. Kurde. Zaje fajnie było. Mega spędzony dzień. Kolejny. Teraz chyba pojedziemy gdzieś coś zjeść tak na szybko. No i do domku, bo długa, długa droga przed nami. Odwieziemy Rafała. No i jedziemy do mnie. U mnie Roberto wsiada do auta i jedzie jeszcze półtora godziny do domku.
Mega było. Dziękuję, że jesteście. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Wszystkim, co komentują i lajkują, dziękuję serdecznie.
Gwizdaj.
O. I możemy pogwizdać na robotę. I patrzcie, jakie bryle wykopał. I to całkiem naprawdę dobre, ty.
Ej, polaryzacyjny normalnie.
Uuu, panie. Panie Robercie.
Kurde, księżyc widzę.
Panie Robercie.
No.
zero zero siedem zgłoś się. Tak wam tylko dogram śmieci moje.
Moment.
Ile tego jest? Są szkła, są buteleczki, pełne buteleczki. Puszki, papierosy, tutaj też są papierosy, a tych drobnych śmieci, folii, folijek, tego wszystkiego, kochani.
Chyba to, nie?
Szmaty, nie szmaty, zobaczcie, nawet to się wyławia. Wszystko z wody. Ile tego jest.
Dobra. A to?
O, konserwa.
Zobacz, co kopałem.
Konserwa.
No tu mam jeszcze jedne okulary.
Sprzątamy przy okazji, prawda?
No to by były ładne.
Oksy. Oksy drugie. I zobaczcie, kochani, tak się prezentuje podsumowanie moich fantów z kopania z Robertem i Rafałem. Mega, mega pokopane Mistrzostwo Świata. Znowu, znowu naprawdę pięknie pokopałem. Sreberko, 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 sreberko. Reszta jakieś tam sobie fanty, ale ogólnie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć piździonków. Tu jakaś jeszcze bransoletkunia. Tu są jakieś takie różnojakie fanty. Jakieś zapięcie od kolczyka. Siadaj pała, czyli siadaj dwuja. Pierwszy raz takiego znalazłem fajnego piździoneczka. Bazarkowy kolczyk, tunel. Tu jest piździonek, tu był kiedyś listek. Tu był kiedyś taki listek na sreberku, ale już bardzo długo leżało. Ten pierścionek wykopałem jako pierwszy. Zobaczcie, jak on jest przepięknie zrobiony ze sreberka. Przepięknie jest zrobiony, jeszcze na nim jest gruba panierka w środku. O, tam ją widać, którą się doczyści. Ale jak pierścionek będzie czyściutki, będzie piękny. Tu jest zawieszka z imieniem, też srebrna. Tam jest jakiś Joel, Josel, coś takiego i tu jest puńca. Tu jest też bransoleta srebrna, też tam z jakimś grawerem, imieniem. Pieniążki jakieś, są monety, monetki. Bazarkowy, czyli stainless steel. No i creme de la creme.
Piękna obrączka z dwoma serduszkami, z grawerem w środku, z białym, to znaczy oczko, białe złoto, zero zero. I patrzcie, no piękna sztuka, piękna sztuka, ponad siedem gram bialutkiego, czyściutkiego złota. Ciekawe, czy, czy tu jest diamencik, czy cyrkonia, bo sprawdził mi jubiler tutaj w Almere tylko, że to jest złotko, ale nie ten, nie umie nic powiedzieć na temat kamienia. Także mega poryte, wspaniale poznajdowane. Znów bez złotka nie wracam, kochani. Dziękuję Wam, że jesteście. No i bardzo proszę o dalsze wspieranie mnie komentarzami, podbiciami filmów, bo to robicie, za co Wam serdecznie dziękuję. Zadawanie łapek w górę. Dzięki Wam lecimy dalej. Trzymajcie się, serducho dla Was i do następnego.